Panie ministrze, wiemy, co się później stało, gdy koalicja trzynastego grudnia doszła do władzy, zaczęto, zaczęto prowadzić dochodzenia, zaczęto aresztować między innymi urzędniczki z Ministerstwa Sprawiedliwości, ale pierwszą taką osobą, którą dotknęła ta sprawa, to, to był ksiądz Jan Olszewski. I teraz, kiedy popatrzymy na to z perspektywy czasu, to widzieliśmy oczywiście, przypomnę, te, te słynne sceny, kiedy, kiedy Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego w kajdankach prowadziła księdza Olszewskiego, jedząc gdzieś tam na stacji benzynowej. Już nie chcę tego wszystkiego opowiadać, bo, bo widzowie akurat to pewnie pamiętają. Tak samo i prowadzenie w kajdankach zespolonych urzędniczek. Trybunał, Europejski Trybunał Praw Człowieka zajął się sprawą, która została wniesiona w sprawie księdza Olszewskiego, bo, bo jednak to, przepraszam, to znaczy, że, że jeśli przyjął tą sprawę do rozpoznania, to będzie się chyba nią zajmował. Jak pan sądzi, panie ministrze, czy ta sprawa rzeczywiście istotna dla oceny tego, co było robione w tym czasie, jeśli chodzi o postępowanie władzy w stosunku do urzędników, którzy działali na mocy prawa i zgodnie z prawem, jak ta, jak ta sprawa może być dalej prowadzona?
No tutaj doszło do całego szeregu nadużyć, tak jak zwrócił na to uwagę pan redaktor. Z jednej strony nadużycia były no, w działalności służb, bo przecież takie środki przymusu bezpośredniego, jak na przykład kajdanki zespolone, to środki, które stosuje się wobec tych podejrzanych o przestępstwo, którzy faktycznie mogą stanowić zagrożenie dla siebie, dla otoczenia, dla tych funkcjonariuszy. No, to osoby, które już wcześniej dopuszczały się czynów zabronionych związanych z przemocą. Tymczasem dwie urzędniczki i ksiądz to osoby, które nie były znane wcześniej no, z tego, z tego typu przewinień, więc nie było podstaw do stosowania, do stosowania aż tak drastycznych środków przymusu bezpośredniego. Ja jeszcze wspomnę o innych elementach, jak co godzinę włączane światło, jak zastraszanie, jak brak intymności przy korzystaniu z toalety. Wreszcie no cała, wreszcie marnotrawienie środków publicznych, bo ja też chciałem zwrócić uwagę na jeden fakt. Ten ośrodek Archipelag, budynek, ten budynek w stanie surowym dzisiaj stoi i nawet jeżeli Adam Bodnar, który wtedy był ministrem sprawiedliwości, dysponentem funduszy i prokuratorem, prokuratorem generalnym, Twierdził, że te środki zostały sprzeniewierzone i że to nie ten cel powinien być, chociaż ja uważam, że stworzenie takiego specjalistycznego, sieci specjalistycznych lokalizacji, które były nacelowane na przykład na wsparcie dla kobiet, ofiar przemocy, ofiar handlu ludźmi, gdzie tam były miejsca właśnie, żeby te, te osoby mogły się też skryć przed swoimi dawnymi oprawcami. To jest bardzo potrzebne. Takich instytucji u nas w Polsce nie jest zbyt dużo, no ale nieważne. Generalnie problem polega na tym, że inwestycja została wstrzymana, tam nie ma chyba do tej pory, z tego co się orientuję, wstawionych okien, więc cały ten budynek niszczeje, czyli te wszystkie środki, które zostały przeznaczone na, na to dzieło, zostały sprzeniewierzone i doszło do, do takiej sytuacji, że bo ja rozumiem, żeby państwo polskie przejęło, skonfiskowało ten budynek, zabezpieczyło go w odpowiedni sposób, żeby czekał na to, na, na, na dalsze rozstrzygnięcie tej sprawy. No ale to też jest jakiś wątek, wątek poboczny. Ja myślę, że najważniejsza istota całej sprawy sprowadza się do tego, że proszę zobaczyć, minął już, minęło już półtora roku od momentu, kiedy te osoby zostały aresztowane. Zresztą ja uważam, że poza, poza tym traktowaniem w nieludzki sposób, całkowitej dehumanizacji dwóch urzędniczek, no to jeszcze mieliśmy do czynienia z wtargnięciem służb do domu pana ministra Zbigniewa Ziobro, gdzie przecież wszyscy doskonale wiedzieli, że on był właściwie kilka dni po operacji, musiał zwolnić się ze szpitala, wraz z żoną przyjechał no, bardzo wiele kilometrów przez cały dzień po to, żeby dostać się do swojego domu, gdzie ten dom został zdewastowany, zniszczony, <clears throat> gdzie właściwie niczego nie znaleziono w tej sprawie. I proszę zobaczyć, no minęło już tyle czasu i nie ma, nie ma żadnego postępowania sądowego. Te osoby zostały zwolnione, zwolnione z aresztu, te, które były pozbawione wolności. I proszę zobaczyć, że do tej pory żadna sprawa się nie toczy w sądzie. Dlaczego? Otóż w mojej ocenie jest tak, że po prostu władza zdaje sobie sprawę z tego, że każdy sędzia, myślę, że nawet ten, który całym sercem wspiera obecny obóz władzy, nie będzie się podkładał w taki sposób, że będzie, że będzie zasądzał kary w sprawie, w której nie ma winnych, nie ma przestępstwa. I myślę, że tu jest istota sprawy, żeby wykorzystać prokuraturę, środki zapobiegawcze w postaci aresztu po to, żeby gdzieś nakarmić tych najbardziej agresywnych zwolenników, którzy też jeszcze podsycani przez takie osoby jak Roman Giertych po prostu żądają, żądają tej przysłowiowej krwi. Do tego się te wszystkie działania sprowadzały.
Ja tutaj jeszcze chciałbym podkreślić jedną rzecz, bo w mojej ocenie, jeśli patrzymy na to, jakie te działania zostały podjęte, plus te działania, które zostały podjęte wobec No, takie działania typu przesłuchania strażaków, czy nawet kwestionowanie dofinansowania szpitali, tak, co jest dzisiaj bardzo głośne, ale do tego przejdziemy, do, <laughs> jak będziemy rozmawiać na temat K P O. Przecież tam też kwestionowano właśnie dofinansowanie szpitali. Z funduszu, jak tutaj pan minister podkreślił, jest funduszem, który nie jest zasilany z budżetu państwa. Tak? To trzeba sobie jasno podkreślić. I taki wydźwięk tego był, że, że tak naprawdę w tej chwili no, wiele osób by się wydawało, mogło bać się, aby korzystać z jakichkolwiek dofinansowań. Chyba że, ale to pytanie chyba że zadam za chwilę jeszcze, jak przejdziemy do, do, do K P O. Ja mam takie pytanie, panie ministrze, bo jeśli spojrzymy na to wszystko, na te działania, to jak pan sądzi, czy nie należałoby jednak już teraz, choć wiadomo, że to będzie trudna sprawa, ale choć trudna wnieść już teraz zawiadomienie do prokuratury w sprawie, w sprawach tych, które tak naprawdę prawo zostało naruszone. Ja sobie zdaję sprawę, że w szczególności po ostatnich wypowiedziach pana ministra Żurka, że on, on się wypowiedział, że jest, że on rozumie tą demokrację walczącą, czy jakiś tam tych słów użył podobnych, odnosząc się do demokracji walczącej, tak? No to jednak może wypadałoby jednak złożyć zawiadomienia, żeby te sprawy toczyły się. Jak pan sądzi?
Ale pytanie, czy chodzi o <clears throat> sprawy związane z Funduszem Sprawiedliwości, z tymi nadużyciami, które były, tak?
Tak, chodzi o te sprawy, tak, chodzi o te sprawy.
No to tutaj jest, jest tak, że właściwie już pewne działania się toczą, bo obie panie urzędniczki, nie, nie, nie pamiętam jak jest z księdzem, on zresztą dzisiaj jest w bardzo też ciężkim stanie takim psychicznym, tak, co też odbija się na jego zdrowiu fizycznym z kolei, bo to jest jednak system naczyń połączonych. Natomiast obie panie dzisiaj, z tego co wiem, dochodzą swoich praw przed trybunałami międzynarodowymi. Zresztą chyba sprawa księdza też została uwzględniona w ostatnim czasie, z tego co pamiętam. Także tutaj może być tak, że to będzie podstawą też w przyszłości działania polskich służb. Z tego co wiem, pewne zawiadomienia zostały już też przygotowane. Tutaj też profesjonalną pomoc prawną mają te wszystkie osoby i adwokaci po prostu decydują, które środki w danym momencie należy stosować. Natomiast ciekawy jest jeszcze ten wątek, który pan redaktor poruszył z tymi przesłuchaniami strażaków, bo gdzieś w mediach słyszałem, że prokuratura planuje około osiem tysięcy osób w całej Polsce przesłuchać. Zresztą zabawne jest to, że zdecydowana większość gmin, która otrzymywała dofinansowanie z Funduszu Sprawiedliwości, to gminy, w których nie rządzi Prawo i Sprawiedliwość, ani nie rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Najliczniejszą grupę stanowią te samorządy, gdzie mamy, gdzie mamy wójtów, burmistrzów, prezydentów miast bezpartyjnych, a druga najliczniejsza grupa to gminy, w których rządzi Polskie Stronnictwo Ludowe. Dopiero trzecia grupa samorządów to samorządy, gdzie rządzi Prawo i Sprawiedliwość. Ale te statystyki odzwierciedlają po prostu to, jak kształtują się politycznie osoby, które sprawują najwyższe władze w gminach w Polsce. Po prostu statystycznie. Te, te statystyki odzwierciedlają niejako te ogólne statystyki. To tak na marginesie. Wiem, że jest tak, że do tych dochodzą do nas takie informacje i z mediów o tym wiemy i też po prostu gdzieś tam pocztą pantoflową, że zawiadomienia o wezwaniu na przesłuchanie do zwykłych strażaków, ochotników są dostarczane przez policję. Policjanci podobno też, funkcjonariusze najczęściej są zakłopotani, właściwie już na wejściu do, do domostwa przepraszają za to, że muszą brać udział w takiej czynności. To jest też w sumie niezależne od nich, ale to wszystko jest po to, żeby po prostu pognębić ludzi. Choć ja myślę, że te wszystkie działania, one też spowodowały to, że po prostu poparcie dla obecnej ekipy rządowej zaczęło spadać. Ja myślę, że po tym, co dzieje się w ostatnim czasie, no to to już będzie totalne, jak to się niektórzy mówią, kolaps, tak, czyli zapadnięcie się, zapadnięcie się w sobie.